Postanowiliśmy, że sojusznicy i rodzice i motywowanie ich do pracy i wzmacnianie ich będzie dla nas priorytetem na kolejne lata, dlatego że zobaczyliśmy, że ta więź rodzicielska, e, która, e, która łączy rodzica i dziecko, jest jedną z najsilniejszych więzi. Nie możemy oczekiwać, że osoby L G B T będą szczęśliwe, będą próbowały korzystać z pełni swoich praw, jeżeli nie będą miały bezpieczeństwa wyniesionego z domu, to po pierwsze. Zbieramy się tutaj po to, żeby zbudować europejską sieć rodziców, którzy razem z nami będą pracować poprzez, e, pokazywanie swoich wartości miłości, rodziny, akceptacji dla swoich dzieci. Oni są tą siłą, którą, która może się przeciwstawić tej nienawiści, która zalewa całą Europę.
To już druga konferencja pod tytułem Kropla drąży skałę, organizowana przez Fundację imienia Róży Luksemburg w partnerstwie z kampanią przeciw homofobii. Dziś w tym roku zebrało się około czterdziestu pięciu rodziców z dziewięciu aż krajów. Oczywiście jest bardzo wiele rodziców z Polski i to też nas bardzo, bardzo cieszy. Są dwie mocne grupy rodziców z Polski, Akceptacja i Rodzice przy kampanii przeciw homofobii. Robimy tę konferencję po to, żeby cała Polska dowiedziała się o tym, że rodzice osób L G B T wspierają swoje dzieci i domagają się równych praw. Ale spotykamy się też po to, żeby rodzice między sobą mogli się poznać, wzmocnić, wymienić doświadczeniami. W zeszłym roku mogliśmy się przekonać, jak ogromną siłę czerpią rodzice z takich spotkań i jaką to jest wielką motywacją do dalszej pracy, ponieważ spotykamy ludzi z krajów, gdzie jest dużo lepsze są warunki prawne, ale też takich, gdzie jest dużo gorzej i ta wymiana bardzo, bardzo wszystkich wzmacnia.
Za każdym spotkaniem z rodzicami z innych krajów towarzyszą mi takie wewnętrznie sprzeczne odczucia, albowiem z jednej strony każda historia jest inna i sytuacja każdego kraju jest trochę inna, natomiast z drugiej strony miłość wygląda tak samo, wszędzie na świecie przyjaźń wygląda tak samo, tak samo wygląda szacunek.
I like the idea that big changes can come from lots of people coming together and doing little things. Conversations can be a real catalyst for change. So just talk to someone, someone that you know, and you'd be surprised uh, how much can change through a conversation. Uh,